1-1 przedstawiam trenerów obydwu drużyn. Pan Andrzej Orzeszek, Górnik Zabrze oraz Zbigniew Smółka, Odra Opole. Poproszę o refleksję obu szkoleniowców, zaczynając oczywiście od trenera gości, pana Andrzej Orzeszek.
No co mogę powiedzieć? Na pewno cieszy punkt wywalczony na Odrze, na liderze. Nie był to łatwy mecz dla nas, szczególnie pierwsza połowa była taka dosyć niemrawa w naszym wykonaniu. W drugiej żeśmy się trochę przebudzili, zagraliśmy odważniej, stworzyliśmy kilka swoich sytuacji, bardzo groźne. Dwa, trzy stałe fragmenty rzutów wolnych, niezłe uderzenia, ale bramkarz raz świetnie obronił, drugi raz minimalnie obok słupka. Po jednym z uderzeń z dystansu piłka też otarła się o słupek, więc też swoje sytuacje mieliśmy. Na pewno optyczna przewaga należała do Odry, która się utrzymywała przy piłce, która grała, <clears throat> posiadanie piłki miała <clears throat> większe niż my, ale mówię, same posiadanie piłki to jeszcze nie znaczy, że się mecz wygrywa. No ja mogę przede wszystkim pogratulować moim chłopakom i być zadowolony z tego punktu, jak powiedziałem wcześniej, wywalczonego tutaj na trudnym terenie. I tyle.
Dziękuję bardzo. Pan trener Zbigniew Smółka.
No na pewno już ta pora pogody powoduje, że drużyna, która prowadzi grę, ma bardzo ciężko. Natomiast po strzeleniu bramki mieliśmy w pierwszej połowie dwie stuprocentowe sytuacje. Były momenty, gdzie niepotrzebnie graliśmy bojaźliwie. Natomiast muszę pogratulować moim zawodnikom dzisiaj jednej rzeczy, bo takiego zespołu oczekuję. Otóż nawet grając w dziesiątkę 8 czy 10 minut graliśmy na połowie przeciwnika, stworzyliśmy sytuację. Czasami tego łutu szczęścia brakuje. Na pewno już defensywna gra Górnika, który był zadowolony z punktu, nawet w przewadze jednego zawodnika, doprowadziło do tego, że nie udało się nic dołożyć. Natomiast determinacja moich zawodników, wola walki tutaj u siebie, chęć, pobudzenie po tej przypadkowej bramce, bo odbita piłka z rzutu wolnego, naprawdę te stałe fragmenty gry były w strefie niebezpiecznej bardzo groźne, ale odgwizdywane różnie, będziemy to analizować. Natomiast no uważam, że dzisiaj zasłużyliśmy na zwycięstwo w tym spotkaniu i zdarzył się remis, każdy walczy o punkty, każdy walczy o życie. Na pewno dla Górnika jest bardzo ważne też w tej lidze się utrzymać. Do końca będzie walka i cieszę się, że w tej rundzie ta twierdza przez nikogo nie została zdobyta i te ostatnie minuty pokazały, że ci zawodnicy zasługują na to, żeby być w tym klubie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenerów? Nie mam.